Dzień dobry. Dzisiaj powiem o komponowaniu ubioru z marynarką z metalicznym połyskiem. Połysk metaliczny może być zainspirowany takimi metalami jak srebro, złoto, złoto różowe. Jeżeli mowa o srebrze, to świetnie wygląda ono w połączeniu z innymi chłodnymi kolorami. Jeżeli mowa o złocie, to przyjmuje się, że warto jest je zestawiać z kolorami z palety ciepłej. Natomiast złoto różowe co do zasady jest takie dość neutralne w swoim charakterze. Moja marynarka jest o srebrnym połysku, dlatego też wybrałam kolory z chłodnej palety barw. Jako że ona jest tutaj pięknie zdobiona takimi przeszyciami, ma także interesującą fakturę i dość taki charakteryzujący charakter, który ja osobiście bardzo lubię. Postanowiłam połączyć ją z taką wielką kokardą jedwabną zawiązaną pod szyją, właśnie w takim trochę retro stylu. Także założyłam pod spód tej marynarki koszulę białą, połyskującą, a więc o wysokim stopniu elegancji, który odpowiada właśnie elegancji tej marynarki. Do tego założyłam także delikatną biżuterię, a więc są to małe kolczyki w formie pereł o takim srebrnym połysku, ładnie łączącym się z innymi elementami tej garderoby tutaj w zestawie. No i jako że bardzo dużo dzieje się w górnej części sylwetki, to już na dole założyłam czarne spodnie, proste, eleganckie, wykonane z materiału i połączyłam je z czarnymi kozakami na obcasie. A więc tak wygląda moja interpretacja marynarki z metalicznym połyskiem, interpretacja konsekwentnie trzymająca się chłodnej palety barw. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach.